Linia numer 431. Kierunek Kleszczewo Park. Rondo Rataje. Następny przystanek Osiedle Jagiellońskie. Przystanek na żądanie. Osiedle Lecha 1. Przystanek na żądanie. Torowa Wiadukt. Przystanek na żądanie. Ługańska. Wieprawska. Przystanek na żądanie. Szczepankowo. Porzeczkowa. Przystanek na żądanie. Oliwkowa. Przystanek na żądanie. Gospodarska. Przyjemna. Przystanek na żądanie. Tulce, Przylesie. Tulce, Szkoła. Tulce, Leśna. Tulce, Kościół. Tulce, Zadęby. Przystanek na żądanie. Tulce, Krańcowa. Przystanek na żądanie. Szewce, Orzechowa. Tulce, Krańcowa. Przystanek na żądanie. Gowarzewo Śnieżna. Przystanek na żądanie. Gowarzewo Jesienna. Przystanek na żądanie. Gowarzewo Aleja Kasztanowa. Przystanek na żądanie. Gowarzewo Czereśniowa. Gowarzewo Siekierecka Rondo. Gowarzewo OSP. Przystanek na żądanie. Gowarzewo Kościół. Przystanek na żądanie. Gowarzewo Akacjowa. Tanibusz Wschód. Przystanek na żądanie.
Trzek, Topolowa 2. Przystanek na żądanie. Kleszczewo, Szkoła 1. Kleszczewo, Węzeł. Kleszczewo, Park. Przystanek końcowy.